9 sztuk widowiskowych i tradycji muzycznych, zwyczajów, rytuałów i obrzędów oraz rzemiosł zostało wpisanych na listę niematerialnego dziedzictwa kultury Litwy. Oficjalna ceremonia wręczenia certyfikatów odbyła się w ratuszu wileńskim. Na liście znalazło się między innymi palmiarstwo, fenomen rzemiosła artystycznego wsi podwileńskiej.
Mes džiaugiamės Lietuvos daugiataučių paveldu, daugelio tautų paliktomis, sukurtomis čia nematerialiomis kultūros vertybėmis. Viena iš tradicijų, kuri šiandien įrašoma į šį sąvadą, tai yra Vilniaus krašto verbų rišimo tradicija. Tegu šios vertybės, šio sąvado vertybės, mūsų gyvosios etninės tradicijos riša mus visus kaip tą gyvą, spalvingą verbą į gyvybingą Lietuvos bendruomenę, į gyvybingą valstybę.
Do starania się o wpis na listę dziedzictwa niematerialnego zmotywowały coraz częściej pojawiające się na kiermaszach kaziukowych palmy sprowadzone z Chin. Przyznany certyfikat obliguje palmiarki do dbania o zachowanie tej tradycji wileńszczyzny oraz przekazywanie jej kolejnym pokoleniom, zaś Ministerstwo Kultury do wspierania tej działalności.
Teraz my jesteśmy pod ochroną Ministerstwa Kultury, więc oni też mają odpowiedzialność teraz za nas, żeby akurat ta kultura nie znikła, bo nas wystraszyło w jednym momencie to, że my na Kaziukach już spostrzegliśmy, że jest chińskie palmy. I w tym momencie zadzwonił taki dzwoneczek, że coś musimy dla tego zrobić. Bo jeżeli my teraz nie zrobimy, kiedy jest szansa, no to może być tak, że to w ogóle zniknie. A więc dziś my to zrobiliśmy i już my mamy i my będziemy pod ochroną i ministerstwo nam obieca to, że nas będą więcej promować, że to będzie bardzo dużo nauczania w szkołach, przedszkolach i w różnych instytucjach, aby to nie zanikło.
Tradycje palmiarstwa na Wileńszczyźnie sięgają kilkuset lat. W podwileńskich wsiach Krawczuny, Nowosiolki, Ciechanowiszki, Wilkiszki, Wojewodziszki prawie w każdym domu panie od pokoleń wiły palmy.
Ostatni lodowiec, który przeszedł przez nasze tereny, on nam zostawił taką powierzchnię właśnie, gdzie rośnie ponad półtorej setki różnorodnych ziół właśnie. Z tego możemy korzystać, tylko że umiejętne zielarki, umiejętne panie umieli skorzystać i z ludowego lecznictwa, i właśnie z tego upiększyć nie tylko właśnie tą palemką z bazi wierzbowych swoje piękne domy, ale również i tą palmą wileńską.
Ja mam zaszczyt, że babcia mnie nauczyła, a teraz my z mamusią właśnie to dalej niesiemy. Było na tyle naturalnie, bo ja do przedszkola nie chodziłam, to więc ja co pamiętam, a dziś akurat jechaliśmy tutaj, ja wspominała, że moja zabawka była duży kosz z kwiatami. To było od samego dzieciństwa. Wygląda nie miałam wyboru, nie? Że musiałam to robić. Dużo lat tego w ogóle nie robiłam. A później nie wiem skąd, ale to wróciło do mnie.
I więc do dziś dnia to niosę.
Ja byłam jeszcze malutka i co zapamiętałam, miałam jeszcze 5 lat chyba, jak moja babcia Wiśniewska, Maria z Wojwodziszek, pochodzi, tam mieszkała, ja mieszkałam, ja u babci byłam i babcia zaczynała robić z papieru. Z papierku od razu różyczki wykręcali, narcyzy wykręcali. Chodziłam się z babcią, później z babcią chodziliśmy do lasu, zbieraliśmy mech, kwiatki w tych trawach, tych kwiatach suszonych, w tym wszystko i tak. I moje córki rośli tak od dzieciństwa, oni rozwijali się w tych kwiatkach.
Ja jestem prawnikiem.
W logistyce pracuję.
Był czas, kiedy byłam studentką, to wszyscy studenci biegli do sklepu pracować, tam jeszcze gdzieś jakieś kawiarnie. U mnie była praca w domu. Ja mogłam jak studentka pracować w domu, wić palmy i jakoś z tym zarabiać i wyżyć na studia, na drugie rzeczy. Plus to, można powiedzieć, takie jest hobby, które jest naturalne. To nie tylko praca, ale i hobby, które jest przyjemne, tak? Od niego relaksuje się, odpoczywa się od wszystkiego.
Ponad już 30 lat, jako ja już robię te palmy, wiecie, z tego dzieciństwa i mamy zaszczyt, że właśnie na Wileńszczyźnie to i na całej Litwie ocenione jest.
Wileńskie palmy niepodzielnie królują na kiermaszach kaziukowych. W niedzielę palmową na Wileńszczyźnie wiele osób święci dwie palmy. Tradycyjną, wykonaną z jalowca i bazi, a także tę barwną, uwitą z kwiatów i ziół. Palma stała się najbardziej charakterystyczną pamiątką z Wilna. Sztuka wicia palm stopniowo jednak zanika. Młodzież nie chce kontynuować rodzinnej tradycji, pracochłonnej, czasochłonnej, a nie przynoszącej większych zysków finansowych. Wpisanie palmiarstwa na listę niematerialnego dziedzictwa kultury ma więc zapobiec zanikaniu tej sztuki ludowej.
Myśmy prowadzimy w Izbie edukację, to przekazujemy dla wszystkich chętnych, ale to tylko jest mały akcent zapoznania i sądzimy, że skoro jest tak wysoko doceniona, z tego nie da się zarobić odpowiedniego nadzwyczajnego pieniążku, ale to jest jakby odpowiednia wartość i skoro my tą wartość kultywujemy, to jest i nasza wartość w tym. I może być wartość naszych wnuków i prawnuków. Zachęcamy.